Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek.
I Marcin.
A jeżeli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału. Ja prowadzę kanał o tematyce beauty, jest to przede wszystkim makijaż, tak jak dzisiaj, czasami pielęgnacja, a czasami różne zabiegi kosmetyczne, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to tak jak już wspomniałem przed chwilką, zachęcam Was do subskrypcji. Oczywiście wszystkie linki również do Marcina znajdziecie w opisie pod spodem, TikTok, Instagram, YouTube, wszystko będzie.
Zapraszam.
Jeżeli oglądaliście nasz test różu z Max Factora, który troszeczkę był niewypałem, to wiecie, że jesteśmy dokładnie w tych samych ubraniach, dokładnie w tym samym ułożeniu. I dzisiaj będziemy nagrywać kolejny test, znowu różu, znowu żelowego, czyli że znowu troszeczkę innej formuły niż lubimy. Ogólnie zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia poprzedniego filmiku, bo być może nie powiemy niektórych ważnych informacji w tym, które powiedzieliśmy tam. Natomiast dzisiaj właśnie zajmiemy się oceną różu z Maybelline'u Cheek Heat, którego byłem strasznie ciekaw, Ty również. Nie są niestety dostępne w drogeriach stacjonarnych, natomiast na Zalando można go zdobyć.
Bardzo. Stacjonarnych.
Kosztuje 30 zł, więc cena jest dość przyzwoita. I co? Myślę, że przejdziemy do testowania tego produktu na twarzy. Kolor to 20 Rose Flush, 10 ml. Jedziemy.
Przypomina mi to bardzo Cloud Paint, myślę, że to było inspiracją z Glossiera. Dosyć szybko się sprzedawały na początku te róże, bo ja go dodałem do koszyka, chciałem go zamówić i nagle go nie było. Ale teraz już chyba są, bo od dłuższego czasu widziałem, że nie znikają i po prostu tam sobie trwają na stronie.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o Cloud Paint, to może bardziej opakowaniem, to nabieram go sobie na gąbeczkę z ręki, bardziej opakowaniem, dlatego że mimo wszystko Cloud Paint jest różem kremowym, a tutaj mamy do czynienia z różem żelowym.
Tak.
Widzisz, i tak samo jak w przypadku tego Max Factora, on jest bardzo, bardzo transparentny. I oglądałem jego dość sporo recenzji już w internecie, więc wiem, że on ma tendencję do bycia do rozkładania się po prostu nierównomiernie i robienia takich delikatnych plam. Dlatego ja go chcę nałożyć przy pomocy Beauty Blendera. I w sumie powiem Wam, że dość sporo go schodzi, żeby go tak nałożyć, bo na tym policzku prawie jeszcze nic nie widać. Bardzo delikatnie. Natomiast zużyłem go, no powiem tak, że nie mało.
Bardzo sporo bym powiedział. On dosłownie jakby znika.
Dokładnie.
W sensie bardzo, nie wiem, czy on się wchłania, czy co on robi.
Bo ty nakładasz go palcami, tak?
Ja lubię nakładać takie produkty palcami i rozświetlacze kremowe i róże. Gąbką również, pędzlem również, ale palcem lubię, bo po prostu uważam, że to też mi daje taką fair grę, mogą się łatwiej wtopić. I zawsze przy palcu mam trochę więcej krycia w tych produktach.
Ja Wam powiem tak. Znowu, pomimo że ja mam na twarzy bardzo mało podkładu i użyłem również tego różu tak bardzo delikatnie, doklepując go do twarzy, to widzę, że mimo wszystko ta skóra, ten podkład jest bardzo mocno naruszony. Niestety. Co mi się nie Cieszę się, że obejrzałem właśnie wcześniej dużo recenzji tego produktu, bo mój pierwszy zamysł był taki, żeby kupić sobie od razu wszystkie 5 róży, które wtedy były na Zalando dostępne, wszystkie 5 przetestować razem z Wami, każdy kolor po kolei, zakładając, że formuła jest super, tylko będziemy wybierać, który kolor będzie fajny.
My byliśmy tym po prostu obsessed.
Byliśmy zachwyceni, natomiast teraz, tak jak patrzę na moją twarz,
Mam wrażenie, że u mnie wygląda to lepiej niż u Ciebie, bo u Ciebie faktycznie ja widzę stąd, że masz po prostu, no nie masz podkładu w tym miejscu po prostu. Nawet nie powiedziałbym, że tam masz róż.
no, dokładnie, to wygląda jakby, no, i tutaj tak, tu jest plama, wiem, że tego pewnie nie będzie widać.
Dosłownie wygląda to, jakbyś nabrał sobie na gąbkę płynu micelarnego i wklepał przez cały tutaj środek twarzy.
No, znowu, niestety, kurczę, kolejny róż.
Ja zastanawiam się, jak to jest Fenty. Bo jak na razie jestem taki jakieś nieporozumienie z tymi produktami. Są strasznie niedopracowane, mam wrażenie.
Dokładnie. Dokładnie, formuły się, znaczy w zamyśle wydaje się być fajne, bo to jest produkt znowu półtransparentny. Myślę, że podobnie jak z tym Max Factorem, jeżeli nie malujecie twarzy podkładem i chcecie użyć sobie takiego różu, może się to dla Was sprawdzić. Natomiast w innych wypadkach podejrzewam, że niestety ten róż będzie po prostu robić Wam kuku. Dlatego, że jeżeli potrzebujecie zakryć sobie troszeczkę niedoskonałości na twarzy albo po prostu lubicie większe krycie, to taki kremowy róż niestety nie da rady. Tradycyjne kremowe formuły jak najbardziej tak, pudrowe absolutnie bez problemu, ale te żelowe widzę, że one, przynajmniej z tych dwóch, które testowaliśmy ostatnio, mają ogromną tendencję do naruszania podkładu.
Ja powiem tak, bo mi szczerze on się podoba na twarzy. Podoba mi się wykończenie, uważam, że u mnie go bardziej widać. Nie wiem, może to kwestia tego, że go najpierw wklepałem palcami. Na pewno jest bardziej widoczny i też nie zniszczył mi, tak mam wrażenie, makijażu pod spodem jak u Ciebie.
No, u mnie zniszczył dość mocno.
Ale czy znowu, czy to jest to coś, z czym ja bym się chciał bawić, żeby to nakładać? Jakby wiem, jakie są produkty, chociażby te róże z ColourPop, które uwielbiam, z którymi pracuje mi się bardzo szybko. I ja już długo szukam zamiennika. Myślałem, że to będzie zamiennikiem, bardzo na to liczyłem, szczerze mówiąc.
Zwłaszcza, że cena jest dość zachęcająca.
29 zł uważam, że jest to bardzo dobra cena.
No.
No mech, mech.
Faktycznie widzę taki, jak palcem przeklepuję, to jest lepiej z tym kryciem, ale wciąż widzę, jak mi ten podkład jeździ z kryciem no wiesz.
Mam wrażenie, że on jest, wiesz co, za mokry. Nawet jak na produkt taki w płynie, powiedzmy w płynie, to że on jest za mokry.
No, kolor jest bardzo naturalny. Kolor jest ładny. No ale mimo wszystko formuła niestety przez ten fakt, że rozpuszcza podkład, znowu dla mnie się nie nadaje. I ja temu produktowi mówię nine keine.
Szczerze już bardziej powiedziałbym Wam, że weźcie ten róż z Max Factora, który testowaliśmy ostatnio.
Jest 2 razy droższy i też mi się nie podoba, więc ja nie polecam. Jeżeli chcecie mieć dobry kremowy róż, tani, to polecam Wam sobie wziąć szminkę z Rimmela.
Szminkę, tak, dokładnie.
Czekaj, może mam ją gdzieś tutaj. Na przykład tą taką, to jest The Only One Matte w odcieniu 810. Używam jej od lat jako różu.
Nie narusza mi podkładu, pięknie się łączy z kosmetykami, jest intensywna, ale nadal wygląda naturalnie, można ją też oczywiście stopniować, żeby była bardzo delikatna. Jest też oczywiście inne, są też oczywiście inne też kolory dostępne, więc nie musi być tylko i wyłącznie w tym. Moim zdaniem to jest o wiele lepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o tani kremowy róż, albo możecie po prostu zaopatrzyć się w jakiś róż faktycznie, który jest kremowy.
Ja polecam to z Colourpop, ale to chyba każdy wie.
No, słuchajcie, no niestety, kolejny mały niewypał, na który mocno liczyliśmy, a w tym odcinku to było na tyle tak naprawdę. Jeżeli on się Wam podobał, pamiętajcie o stawianiu łapek do góry, subskrypcji kanału mojego, Marcina, jeżeli chcecie oglądać naszych filmów więcej. Wszystkie inne linki oczywiście też znajdziecie w opisie pod spodem. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!